Jak przestać przejmować się opinią innych ludzi? I nie oszukasz mnie, wszyscy zastanawiamy się, co inni o nas pomyślą, ponieważ jesteśmy stworzeniami, które muszą żyć w społeczności. Jesteśmy stworzeni do tego, żeby mieć relacje z innymi ludźmi, żeby żyć w grupie i nawet jeżeli jesteś introwertykiem, to potrzebujesz tego jednego ekstrawertyka, który będzie cię jednak popychał w kierunku tej socjalizacji z ludźmi. Otaczamy się ludźmi, żyjemy z ludźmi i musimy nauczyć się z nimi funkcjonować. Ale w parze z relacjami ludźmi idą ich opinie. I oczywiście czasami trzeba brać je pod uwagę, ale dzisiaj pogadamy o tym, jak tym opiniom nie pozwolić wpłynąć za bardzo na nasze życie. Zapraszam! Mam na imię Natalia i witam Cię na kanale, na którym dbamy o swój rozwój osobisty, o mindset, o rozwijanie się i tworzymy kobiecą społeczność, która się wspiera i to wszystko w tym roku. Także usiądź wygodnie, weź sobie jakąś herbatkę, kawkę i pogadajmy o tym, jak przestać przejmować się opinią toksycznych ludzi. I od razu zaznaczę, zanim pojawią się komentarze, że to, że nie przejmujemy się opinią innych ludzi, nie jest równoznaczne z tym, że krzywdzisz innych i nie przejmujesz się ich uczuciami. Bo to jest już skrajność druga. Możesz być osobą, która przejmuje się wszystkim, co ludzie o niej powiedzą i to jest jedna skrajność. I popaść w drugą skrajność, jaką jest krzywdzenie innych osób i nie przejmowanie się, co oni pomyślą, no bo ty się nie przejmujesz opinią innych ludzi. Nie, o tym dzisiaj nie mówimy. Jakby nie mamy gdzieś tego, jak ludzie poczują się po kontakcie z nami, ok? I chciałabym, żebyś miała takie rozgraniczenie w głowie, kiedy będziemy przechodzić przez ten temat. Mówię o sytuacji, w której chcesz coś zrobić, chcesz podjąć jakieś kroki, ale nie robisz tego, bo jedyne, co cię przed tym powstrzymuje, to strach, obawa, wstyd i zastanawianie się, co inni ludzie sobie o tobie pomyślą. Mam nadzieję, że to wideo pomoże Ci odciąć się od opinii innych ludzi i żyć dokładnie tak, jakbyś chciała żyć, jakby nic innego Ci nie interesowało. Zaczynamy! Powiem Ci najpierw trochę o moim doświadczeniu. Ja jakiś czas temu zaczęłam wstawiać na Instagrama posty, które niekoniecznie są, wiecie, pięknym zdjęciem śniadanka, pięknym zdjęciem widoku czy zdjęciem z plaży, ale to były posty, które w opisie miały jakieś głębsze przemyślenia, czasami kontrowersyjne opinie, czasami historie związane z ludźmi, którzy byli kiedyś w moim życiu i jakie lekcje z tych relacji wyniosłam. Te posty budziły trochę kontrowersji w niektórych społecznościach i wśród niektórych moich znajomych. Pamiętam moment, w którym w końcu przeszłam tą barierę od stresu przed każdą publikacją posta, czy aby na pewno nikogo nie uraży, czy ktoś sobie czegoś nie pomyśli, a co jeżeli ta osoba to weźmie personalnie, a co jeżeli to i to i to i to. I się tak zastanawiałam, zastanawiałam i w końcu nie publikowałam tego. I tak jak powiedziałam, pamiętam tą barierę, kiedy przekroczyłam od tej osoby do osoby, która po prostu publikuje, bo takie są moje przekonania, takie jest moje doświadczenie, moja historia i chcę, żeby to poszło w świat, bo może to komuś pomoże. I pamiętam w ogóle, jak pojechałam na pierwsze szkolenie z network marketingu, ponieważ jest to też biznes, w którym ja działam, I usłyszałam tam zdanie, że w momencie, kiedy wchodzisz w network marketing, musisz się liczyć z tymczasową utratą statusu społecznego. I to było zdanie, które mnie tak uderzyło z uwagi na to, że jakby nie patrzeć, network marketing jest kojarzony z piramidą finansową, z uwagi, że wiele piramid finansowych działa na zasadzie network marketingu i jest to po prostu bardzo często kojarzone. I naprawdę jest wiele firm działających na zasadzie network marketingu, w których możesz zarobić uczciwe pieniądze, a przy odpowiedniej ilości pracy duże pieniądze. I to nie są piramidy finansowe, ale jakby nie patrzeć, jest to tak kojarzone. I pamiętam, że to zdanie, że musisz się liczyć z tymczasową utratą statusu społecznego, bardzo mnie uderzyło, bo rzeczywiście tego doświadczyłam. W momencie, kiedy angażujesz się w coś, co jest nieznane, jeszcze tak niesprawdzone w Polsce, to ludzie jednak nie patrzą na to super przychylnie i jakby nie patrzeć, najczęściej krytykują to osoby, które nigdy nie miały z tym do czynienia albo miały do czynienia, ale z nie do końca uczciwą firmą. Ta utrata statusu społecznego to było coś, co jednak troszkę mnie bolało, bo ja sobie jednak wyrobiłam jakąś opinię w oczach innych ludzi, w oczach moich znajomych, dalszych znajomych, rodziny i trochę musiałam się przygotować na to, że ta opinia jednak może ulec zmianie i trochę degradacji, ponieważ ja prowadzę dwie firmy na ten moment. W momencie, kiedy zajęłam się network marketingiem, zajęłam się z różnych swoich powodów, ale obawiałam się tego, że ludzie pomyślą, że okej, jeżeli ona się zajmuje network marketingiem, no to to znaczy, że raczej te jej firmy nie idą. I uspokoję wszystkich hejterów, idą bardzo dobrze, po prostu ja nie lubię się nudzić, nie lubię robić mało rzeczy w życiu i mam duże ambicje, więc muszę dużo pracować. To był moment, jest zarówno network marketing, jak i wstawianie tych moich postów na social media, w których jednak musiałam przejść ciężką lekcję zderzenia się z opiniami innych ludzi na mój temat. Także przechodząc do kolejnego rozdziału tego odcinka, chciałabym Ci zadać pytanie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego opinie innych ludzi są dla Ciebie tak ważne? Pomyśl chwilkę, daj sobie czas. Zastopuj odcinek, jeżeli potrzebujesz trochę więcej czasu. Już? Jak sobie tak myślałam o tym temacie, to wyodrębniłam 6 powodów, dla których tak bardzo zależy nam na opinii innych osób i chciałabym je z Tobą teraz krótko omówić. Punkt numer 1. Masz kompleksy. I jakby nie ma w tym nic złego, że masz kompleksy, bo wszyscy mamy kompleksy, ja też mam masę kompleksów. Pytanie tylko, czy masz świadomość tych kompleksów, żeby móc nad nimi pracować i żeby w przypadku, kiedy ktoś uderzy w ten twój czuły punkt i powie coś na temat tego twojego kompleksu, to czy cię to zaboli i powali cię to albo zahamuje przed robieniem kroku dalej, czy będzie to rzecz, która cię zaboli, ale przez to, że masz świadomość, jakie to są kompleksy, nie będzie to na Ciebie oddziaływało i nie pogrąży Cię to w jakimś takim zakłopotaniu, stresie czy wycofaniu. Punkt numer 2. Jesteś perfekcjonistką i to się tyczy mnie. Powiem Wam, że ja pracuję nad swoim perfekcjonizmem, ale naprawdę jestem perfekcjonistką i to taką do bólu i nie mówię tego, żeby się chwalić, mówię to, ponieważ naprawdę jest to uporczywe w życiu. W momencie, kiedy jesteś perfekcjonistką, no to opinia innych ludzi ma dla Ciebie znaczenie, bo chcesz być w ich oczach również perfekcyjna i bardzo mi przykro, że będę tą osobą, która Ci to powie, Ale nigdy nie będziesz w oczach tych ludzi perfekcyjna. Perfekcjoniści często dążą do tego, żeby stworzyć jakiś obraz wokół siebie i w momencie, kiedy dzieje się coś, to burzy ten obraz, chociażby opinia innych ludzi. Zderzamy się z tym, że jacyś ludzie jednak nie myślą tak o nas, jak my o sobie myślimy. To jest dla nas druzgoczące. Druzgoczące? Jakoś tak się mówi. Punkt numer 3. Masz potrzebę akceptacji. To też jest jednak naturalny nasz odruch, że chcemy być w grupie, chcemy być akceptowani przez grupę, przez bliskie nam osoby, ale czasami nie doświadczyliśmy za dużo tej akceptacji jako dziecko, czy w szkole, kiedy może byliśmy tym outsiderem i mamy to takie duże poczucie potrzeby akceptacji przez inne osoby, ponieważ tłumaczymy to sobie tak, że jeżeli będziesz akceptowany, to będziesz miał relacje, będziesz miał znajomych, a trzeba mieć znajomych, trzeba być wokół ludzi, trzeba mieć relacje. To jest coś, nad czym oczywiście musisz pracować, żeby pokochać siebie, zanim otworzysz się na innych ludzi, ale jest to jeden z powodów, dlaczego tak bardzo zależy Ci na opinii innych ludzi. Punkt numer 4, który trochę się z tym wiąże, brakuje Ci ludzi w Twoim towarzystwie. I ja wiem, że czasami są różne sytuacje. Wyprowadzamy się do innego miasta, gdzie nie mamy żadnych znajomych, mamy nową szkołę, czy zmieniamy szkołę, idziemy na studia, gdzie tak naprawdę wszyscy są dla nas obcy. Brakuje Ci ludzi w Twoim towarzystwie, więc będziesz się przejmował tym, co oni o Tobie pomyślą. I na pewno jest to ciężkie doświadczenie w momencie, kiedy nie mamy tak naprawdę ludzi wokół siebie, czy nie mamy takiej paczki znajomych, którym możemy ufać, albo mamy ich bardzo daleko, ale żadne relacje nie są warte tego, żeby tak bardzo przejmować się opinią innych ludzi i zaraz Ci powiem dlaczego. Punkt numer 5 to jest to, że nie jesteś w pełni przekonana o swojej wartości. I generalnie jak rozmawiam z koleżankami, znajomymi, no to jak się zapytasz, ej, masz poczucie własnej wartości? No to wszyscy mówią, no tak, tak, wiem, że jestem warta i w ogóle. Ale czy rzeczywiście masz to poczucie własnej wartości, kiedy przychodzi do sytuacji, kiedy ktoś kwestionuje Twoją wartość? Pokochanie siebie w pełni, zaakceptowanie swoich wad i pracowanie nad nimi, a także uświadomienie sobie, co jest w nas fajnego, co w sobie lubimy, to jest pierwszy, najważniejszy krok do tego, żeby zbudować to poczucie własnej wartości. Brak tego poczucia często sprawia, że idziemy na kompromisy i w ten sposób zaczynamy przejmować się opinią innych ludzi. Punkt numer 6, ostatni już, to jest to, że boisz się kogoś stracić w swoim życiu. I to jest coś, co mówiłam też w ostatnich odcinkach, a jest to trochę brutalne, ale znowu ja będę tą osobą, która Ci to powie, ale uświadom sobie i naprawdę zaakceptuj to, że niektórzy ludzie są w naszym życiu tylko na chwilę. Mało znamy osób, które mają przyjaciół od dziecka do starości. To są cudowne historie z filmów, ale niestety się tak nie dzieje za często w życiu prywatnym. Ty dorastasz, ty się zmieniasz, ty też kształtujesz swój charakter w jakiś sposób, więc rozwijając swój charakter i wchodząc na jakieś kolejne poziomy w swoim samorozwoju, Może się to nie pokrywać z tym, na jakim etapie jest ktoś inny i po prostu do siebie nie pasujecie. Czy to jest relacja koleżeńska, przyjacielska, czy relacja taka z partnerem, chłopakiem, dziewczyną. Także pogadamy sobie zaraz o tym, w jaki sposób uspokoić to uczucie i przestać przejmować się tą opinią, ale najpierw mam dla Ciebie małe ćwiczenie. Wymień 3 rzeczy, które w sobie lubisz. Nie myśl nad tym za długo. Powiedz, niech to będzie ta taka pierwsza szczera myśl, która Ci przyjdzie do głowy, ok? Teraz Ci coś powiem. Bez względu na to, co powiedziałaś, znajdą się ludzie, którzy nie będą w Tobie lubić tych cech. Nie tego się spodziewałaś, co? No, to jest przykre, ale to jest prawda. I teraz pytanie, czy z uwagi na to, że ktoś nie lubi w Tobie jakiejś rzeczy, czy jakiejś cechy, którą Ty wymieniłaś jako jedną z 3 najbardziej ulubionych w sobie, to zrezygnujesz z tego? Przestaniesz taka być? Porzucisz to? No nie, bo to Ty masz się czuć dobrze z sobą, a nie inni ludzie mają się czuć super w Twoim towarzystwie zgodnie z jakimiś ich oczekiwaniami. Okej, i teraz pogadajmy sobie o tym, jak nie przejmować się opinią innych ludzi, jak dojść do tego momentu, żeby się nie przejmować opinią innych ludzi i mieć podejście, że nie interesuje Cię opinia innych ludzi, masz wylane, wiecie, I don't give a... <clears throat> Numer 1. Kiedy wstajesz rano i myślisz o tym, okej, nowy dzień, jak mogę być trochę lepsza niż byłam wczoraj, planujesz sobie dzień, wiesz, jaki cel ma ten dzień w Twoim życiu. Okej, popracuję nad jakimś nawykiem, zrobię coś nowego, spotkam się z kimś i zadbam o naszą relację. Kiedy masz plan na swój dzień, to nie zastanawiasz się, co inni o Tobie pomyślą, bo Ty jesteś sfokusowana na jakimś celu. Twoim celem dzisiaj jest być na przykład lepsza niż byłaś wczoraj, więc jeżeli ktoś przyjdzie i Ci powie, że okej, jakby moim zdaniem nie dasz rady, to ta opinia Ci nie interesuje, bo Ty wstałaś rano i Twoja pierwsza myśl to była okej, zaczynamy ten dzień, działamy. Odpowiednie podejście już na samym początku dnia buduje naszą pewność siebie, dlatego tak ważne jest zaczynanie dnia w odpowiedni sposób, o czym dowiesz się w innych moich odcinkach, które gdzieś Ci tutaj podlinkuję. Jak rano wstawać, jak zrobić sobie rutyny, żeby one dobrze działały na nasz mindset. To jest lekcja Twoja domowa do odrobienia, ok? Gdzieś tutaj będzie odcinek. Numer 2. Nie staraj się, aby każdy Cię lubił. I tutaj pada moje ulubione powiedzenie: nie jesteś zupą pomidorową, żeby Cię każdy lubił. I ja wiem, że słyszymy to tak często, ale tak rzadko to do nas naprawdę dociera. Możesz być najlepszą, miłą, kochaną, uczynną, pomocną, zabawną osobą, jak wchodzisz do jakiegoś towarzystwa, a i tak znajdzie się ktoś, kto Ciebie nie lubi bądź komu nie przypasujesz. Dlaczego? Bo na przykład zażartowałaś w taki sam sposób, jak zażartował kiedyś ktoś, kto tą osobę skrzywdził. I co? Następuje połączenie, skojarzenia i już ta osoba Cię nie do końca lubi, bo mu się z czymś lub z kimś kojarzysz. I nie ma w tym Twojej winy, no bo skąd Ty masz wiedzieć, co siedzi w czyjejś głowie? Nie przejmujesz się opinią innych ludzi, ok?
Jesteś miła, jesteś uprzejma, nawet jeżeli ktoś nie do końca odzwierciedla tą energię czy takie zachowanie wobec ciebie, ty jesteś miła, bo taka jesteś i nie będziesz się przejmować tym, że ktoś jest dla ciebie niemiły, bądź ktoś ma o tobie opinię lizusa, bo jesteś za uprzejma. Ty po prostu taka jesteś i dobrze się czujesz z tym, że taka jesteś. Chyba że udajesz, to wtedy trzeba nad tym popracować. Nie wszyscy będą cię lubić i pogódź się z tym i zaakceptuj to. Nie musisz zabiegać o uwagę każdej osoby i nie musisz zabiegać też o sympatię każdej osoby, która jest w towarzystwie. To jest okej, jeżeli cię ktoś nie polubi, może się z kimś nie dogadujesz, ty też masz osoby, za którymi nie przepadasz, a czasami nawet nie wiesz dlaczego. Numer 3. Zadaj sobie pytanie, czy chcesz się dopasować, czy chcesz być sobą, bo nigdy nie będzie to szło w parze. Wytłumaczę Ci to na przykładzie. Kiedy układasz puzzle i masz jedno miejsce i myślisz, ok, tutaj by pasował mniej więcej taki kształt puzla. Znajdujesz go i próbujesz go przyłożyć i teoretycznie on pasuje, bo ma przecież taki kształt, ale coś tam jest nie tak. Musisz go tam docisnąć, może trochę na siłę on musi wejść, no ale przecież kształt pasuje, no to dlaczego ma nie wejść? Niby on pasuje, niby siedzi w tym miejscu, ale czujesz, że to jest tak mało stabilne, że wystarczy jedno pyknięcie i on wyskoczy albo odpadnie, prawda? Po czym układasz dalej puzzle i znajdujesz inny puzzle, który też ma taki kształt i wkładasz go tam i wchodzi on płynnie, wypełnia wszystkie pustki, mimo że ma bardzo podobny kształt. Coś tam jest innego, że ten puzzle pasuje i ta cała układanka jest gładka. Tak jest, kiedy chcesz przypasować się do towarzystwa. Niby się wpasujesz, niby tam będziesz, ale jednak coś cię zawsze będzie uwierało, coś będzie nie tak. To, co cię będzie w tym momencie uwierać, to jest twój charakter, twoja osobowość, która niekoniecznie czuje się dobrze w danym towarzystwie, ale pasuje, ok? Ty kurczowo się trzymasz tego towarzystwa, kurczowo chcesz pasować do niego i teoretycznie pasujesz na pierwszy rzut oka, ale tam w środku czuć po prostu, że w tobie się kotłuje, bo to nie jest twoje miejsce. O wiele prościej, kiedy jesteś po prostu sobą, niczego nie zmieniasz, nie musisz tam układać, nie musisz trochę dociskać się w żaden sposób, po prostu jesteś sobą i trafiasz do ludzi i wchodzisz w towarzystwo płynnie, wchodzisz w jakieś relacje płynnie, bo jesteś sobą i ludzie, którzy są dookoła ciebie i pasują do ciebie, przyjmą cię takiego, jakim jesteś, bez próbowania zmiany ciebie na kogoś innego albo kogoś, kto powinien się do nich przypasować. Jeżeli koniecznie dążysz do tego, żeby się wpasować w jakieś towarzystwo, chill, możesz to robić. Nie będzie na ciebie żadnego hejtu. Ale jeżeli nie chcesz się wpasowywać, chcesz być sobą i po prostu dobrać sobie ludzi, którzy do ciebie pasują, Spodziewaj się tego, że może się to wiązać z dezaprobatą innych ludzi. Ale chyba jest tego warte, prawda? Są dwie opcje. Każdy będzie Cię albo podziwiał po cichu, albo hejtował głośno. Bo bardzo rzadko zdarza się, że ludzie podziwiają nas i nam to mówią szczerze, otwarcie. Raczej tam podziw zachowują dla siebie, natomiast ten hejt idzie bardzo prosto, zwłaszcza w social mediach. Numer 4. Co robisz ze swoim wolnym czasem? Zastanów się, jak spędzasz dzień po pracy, jak wygląda Twój tydzień. Ostatnio będąc w kościele usłyszałam takie zdanie, że rozpisz sobie swój tydzień, ale tak z dokładnością do 5 minut. Co robisz każdego dnia? Zapisuj to sobie i zobacz, ile czasu marnujesz na różne rzeczy, ile czasu po prostu przepływa Ci między palcami, z którym mógłbyś coś zrobić, ale nie robisz, bo go marnujesz. Na myśli Netflixa, telewizję, jakieś przeglądanie TikToczka. W momencie, kiedy znajdziesz sobie jakieś hobby, jakąś pasję, coś, na czym jesteś zafiksowany, to ty nie masz czasu zajmować się tym, co ludzie o tobie pomyślą. Dlaczego? Bo jeżeli siedzisz w domu, nic nie robisz tak naprawdę, wracasz po pracy, siedzisz na kanapie i tak sobie żyjesz, musisz gdzieś dać ujście swojej energii, którą masz przeznaczoną na cały dzień. Jeżeli tego nie zrobisz, jeżeli nie wykorzystasz swojego potencjału, to on musi jakoś z ciebie ujść. A w jaki sposób ujdzie? W postaci myśli. Ty będziesz rozmyślał, analizował, zastanawiał się nad konwersacją, którą przeprowadziłeś rano, nad rozmową, kiedy ktoś się na ciebie krzywo spojrzał. A dlaczego się spojrzał? Może ja coś powiedziałam, okej, nie powinienem tak mówić, może jednak sposób, w jaki się komunikuję, nie jest dobry i zaczynasz overthinking, nie? Numer 5 to jest happy people don't hate. Po prostu, jeżeli ktoś jest szczęśliwy, zadowolony ze swojego życia, z tego, jak mu idzie, co osiągnął, nie hejtuje innych osób, bo nie ma na to czasu. Naprawdę, kiedy nauczymy się doceniać nawet takie małe rzeczy w naszym życiu, to nie mamy czasu zastanawiać się nad tym, co inni mają lepszego, żeby móc ich hejtować. Jeżeli jesteś szczęśliwy, jeżeli jesteś spełniony, nie hejtujesz innych osób i nie wyrażasz negatywnych opinii na ich temat. I też pamiętaj o tym, że jeżeli ktoś hejtuje Ciebie albo daje jakieś opinie na Twój temat, ta osoba ma problem, bo jest nieszczęśliwa, a nie Ty. Ok, to teraz pogadamy sobie o tym, co trzeba zmienić, żeby dojść do takiego momentu w życiu, żeby się naprawdę nie przejmować tą opinią innych osób. Ale chciałabym Ci powiedzieć, że jeżeli jesteś w drodze do rozwoju osobistego, do bycia tą lepszą wersją siebie, to zapraszam Cię też na mój Instagram, który się gdzieś tutaj pojawi. Tam codziennie wrzucam jakieś motywacje, moje przemyślenia, ankiety. Bardzo często pytam też Was o to, jakie odcinki chcielibyście kolejne zobaczyć i w odpowiedzi na Wasze potrzeby nagrywam. Także zapraszam Cię, dołącz do społeczności kobiet na Instagramie, poznaj mnie trochę lepiej. Mam nadzieję, że ściągnę Cię tam. A teraz trochę o Tobie. Jeżeli miałaś kiedyś problem z tym, że non-stop przejmowałaś się tym, co inni ludzie o tobie pomyślą i wyszłaś z tego, napisz komentarz. Chcę usłyszeć tą historię, napisz mi komentarz, gdzie opowiadasz, nie wiem, jak do tego doszło, albo jaką miałaś sytuację, bądź inspiracją dla innych dziewczyn, które to będą czytać. A jeżeli na ten moment jeszcze jesteś tą niepewną osobą, która cały czas jeszcze jednak przejmuje się, nie chce, ale przejmuje się opinią innych ludzi, też napisz mi komentarz, ja bardzo chętnie odpowiem i stwórzmy w komentarzach taką, wiecie, społeczność kobiet, które się wspierają, inspirują, motywują, a nie jadą po sobie. Okej, wracając do tematu. Co musisz zrobić, żeby dojść do miejsca, w którym kompletnie przestajesz przejmować się opinią innych ludzi? Najważniejsza rzecz to jest zmienić swój mindset, zmienić swoje myślenie. Chciałabym Ci teraz zadać kilka pytań, które pomogą Ci dojść do tej zmiany. Są to rzeczy, które za każdym razem, kiedy ja się łapię na tym, że zaczynam się przejmować opiniami innych osób, są to rzeczy, do których wracam sobie w swojej głowie, zadaję sobie to pytanie, czasami muszę je nawet usłyszeć od siebie i wypowiedzieć je na głos, żeby naprawdę zadziałały. Czy opinie innych ludzi zapłacą moje rachunki? Czy to, że ktoś coś o mnie pomyślał, wypowiedział, napisał jakiś komentarz na temat mojej pracy, firmy, networku, sprawi, że ja dostanę jakiś hajs na konto, zapłacę swoje rachunki? Czy ta osoba zafunduje mi wakacje? No nie, jeżeli działasz moralnie, uczciwie, prowadzisz własną firmę, pracujesz gdzieś, czy pracujesz w networku, opinie innych ludzi nie zapłacą Twoich rachunków. Jeżeli coś mnie nie wspiera, nie rozwija mnie i nie daje mi hajsu, to ja się tym nie przejmuję. Druga rzecz. Czy pamiętasz, jak Ty sam reagowałeś na posty innych osób? Ja się czasami łapię na tym, że przeglądam Instagrama i na przykład zobaczę jakieś zdjęcie, które nie do końca jest zgodne z jakimiś moimi wartościami, estetyką, poglądami wśród moich znajomych i czasami zobaczę i mówię, o kurczę, ale to zdjęcie wstawiła. I tyle. I jadę dalej. Refleksja nad czyimś zdjęciem zajęła mi jakieś 10 sekund, pomyślałam coś sobie, powiedziałam to, poszłam dalej. Wiecie, ja też oceniam, też jestem człowiekiem, też czasami mówię, o kurczę, to jest ładne, to jest brzydkie, to mi się nie podoba, ale sama zauważyłam, że w momencie, kiedy ktoś coś rzuca, ja raczej nie mam w zwyczaju komentowania, ale pomyślę sobie i refleksja nad tą osobą zajmie mi jakieś 10 sekund, polecę dalej i ja za godzinę nie pamiętam nawet, że ja oglądałam to zdjęcie. Więc czy naprawdę przejmowanie się opinią innych ludzi 10 sekund czyjegoś czasu, czy jest naprawdę warte tym, żebyś ty siedział w domu i się zastanawiał, co ktoś pomyślał, a co to znaczy, że on dał taką reakcję w komentarzu, to jest prześmiewcze, czy może ironiczne?
10 sekund. Napisanie reakcji, zostawienie komentarza to jest czasami 10 sekund czyjegoś czasu i ten ktoś nie pamięta o tobie za godzinę, a ty rozmyślasz to przez 3 godziny. Numer 3. Nieważne jak, ważne, żeby gadali. I ja jestem przekonana, że to powiedzenie stworzył ktoś, kto ma taką pewność siebie i tak bardzo wywalone na opinię innych ludzi. Dlaczego? Bo musisz być w bardzo dobrym miejscu w swoim życiu, w swojej głowie przede wszystkim, żeby mieć podejście nieważne jak, ważne, żeby gadali, ok? Bo jednak hejt to jest coś, co bardzo nas rusza. Czy naprawdę to jest warte tego, żebyś ty się tym zajmował? Niech ludzie gadają. Jeżeli ktoś uwierzy w jakąś rzecz, która kompletnie jest niezgodna z tym, co ty byś zrobił, to czy to jest osoba warta tego, żeby się przejmować, jeżeli ona cię na tyle nie zna, że wierzy w jakieś głupoty? Numer 4. Nie musisz się tłumaczyć. Ja kiedyś bardzo często uzasadniałam swoje zdanie na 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 na, bo, na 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 na, ale. Przestałam to robić. Przestałam. Jeżeli komuś odmawiam, no to nie odmawiam, no słuchaj, niestety nie dam rady się spotkać, bo mam dużo pracy, bo mam zawalony grafik, bo nie wiem, choruję. Przestałam. Jeżeli nie chcę się z kimś spotkać, bo po prostu nie chcę się z kimś spotkać, mówię, słuchaj, nie, nie uważam, że to jest dobry pomysł, nie, nie czuję potrzeby widzenia się. Jeżeli odmawiam komuś spotkania, bo rzeczywiście coś się stało, a bardzo bym chciała tą osobę zobaczyć, to rzeczywiście piszę, słuchaj, nie mogę, bo jestem chora i to jest najczęściej zgodne z prawdą, albo nie mogę się spotkać, bo mam zawalony grafik i to jest też często zgodne z prawdą, ale naprawdę chcę się z tą osobą spotkać. Staram się tłumaczyć też z rzeczy, które wstawiam w social media. To, że ja coś wstawię na mojego Instagrama, Facebooka, TikToka, YouTube'a, to może być ogólne, może to być zgodne z tym, co ja w danym momencie myślę, może to być odcinek nagrany czy post wstawiony z uwagi na to, że rozmowa z kimś mnie poruszyła, czy czyjeś doświadczenie mnie poruszyło. I to, że ja coś wstawię i sobie w pewnym momencie przypomnę, że o kurczę, ale ta osoba mogła to odebrać personalnie, bo ja napisałam jakiś ogólny post, przestałam się tłumaczyć. Jeżeli ktoś to tak odbierze, to niech do mnie napisze i niech ze mną wyjaśni, czy ten post był do niego. Jeżeli nie był, a najczęściej po prostu nie był, bo to było coś ogólne, jakieś moje przemyślenia, a ta osoba się zafiksuje, to ona ma problem, nie ja. Bo jeżeli ja bym przy każdym moim poście miała się zastanawiać, co ktoś sobie pomyśli, jak ktoś to odbierze, czy ta, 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 ta i ta osoba nie odbiorą tego personalnie, to mój Instagram by umarł. Numer 5, ostatni, samoświadomość i uważność na własne myśli. To jest coś, co ja po prostu cały czas trenuję. Nie jest tak, że ty jutro wstaniesz i zdecydujesz, nie przejmuję się opinią innych ludzi i serio przestaniesz się przejmować, bo to jest proces, to jest nauka. W tym procesie bardzo ważna jest ta samoświadomość. Ja czasami sama sobie w głowie ze sobą prowadzę taki dialog, jakbym miała jakiegoś lektora z filmu. Na zasadzie, o kurczę, ta osoba tak o mnie powiedziała, ciekawe co miała na myśli. Ej, czekaj, zaraz, zaraz. To, co robisz w tym momencie, to jest przejmowanie się opinią innych ludzi. Obiecałaś sobie, że nie będziesz się przejmować opinią innych ludzi. No tak, obiecałam sobie, że nie będę się przejmować. No to się przestań przejmować. Ta osoba pewnie miała dobre intencje. Idź dalej, zostaw to, zapomnij. Okej, dobra, takie mam podejście, tak teraz robię. To brzmi może trochę psycho, ale to jest dialog wewnętrzny, który ja ze sobą prowadzę i czasami sama muszę ze sobą pogadać w głowie Żeby się przywrócić do ustawień fabrycznych. A moje ustawienia fabryczne to jest to, że ja się nie chcę przejmować opinią innych ludzi, chcę być sobą i czuć się swobodnie wśród innych. Więc czasami musisz się sama złapać na tym, że robisz coś, czego nie chciałaś, sama w głowie się nakierunkować w odpowiednią stronę i pójść w tą stronę, bo w momencie, kiedy ty będziesz tylko podążać za swoimi myślami i uczuciami, to ty pójdziesz w tą stronę, popłyniesz w tą stronę. A chodzi o to, żebyś ty też temperowała ten swój charakter, temperowała też myślenie o sobie i myśli, jakie się w twojej głowie pojawiają. Na koniec chciałabym Ci powiedzieć, że bardzo się cieszę, że obejrzałaś to nagranie, bo to znaczy, że naprawdę chcesz przestać przejmować się opinią innych ludzi i żyć w takiej wolności i poczuciu takiej swobody. Chciałabym tylko powiedzieć Ci, żebyś też pilnowała siebie, żeby nie uderzyć w jakąś skrajność, bo czasami konstruktywna krytyka w naszym życiu jest potrzebna od osób, które są w jakiejś dziedzinie tego życia naszymi mentorami, liderami, więc przyjmuj konstruktywną krytykę. To nie jest tak, że ty jesteś teraz alfą i omegą i wszystko wiesz i nie przyjmujesz żadnej opinii. Konstruktywna krytyka ok, hejt nie ok. Naucz się to rozgraniczać. Pamiętaj też, że osoby, które osiągnęły więcej niż ty w życiu, nie będą cię krytykować, bo wiedzą, jak ciężka była to droga, a ty masz równać do lepszych, a nie do gorszych. Więc jeżeli równasz do osób, które są lepsze niż ty i dążysz do tego, żeby być takie jak one, wiesz o tym, że ty nie będziesz krytykować innych osób, tak samo jak tamte osoby nie krytykowały ciebie. W momencie, kiedy ktoś nie osiągnął tego, co ty chcesz osiągnąć, nie był w miejscu, w którym ty chcesz być, a krytykuje ciebie, to to nie jest żaden autorytet do tego, żeby ci mówić jakieś rzeczy, a tym bardziej, żebyś ty tych rzeczy słuchała. Na koniec chciałabym Ci tylko powiedzieć jedną rzecz, która totalnie zmieniła moje myślenie na temat w ogóle myśli, które przypływają. Nad Twoją głową mogą latać ptaki, bo nie masz na to wpływu, ale to Ty decydujesz, czy te ptaki usiądą na Twojej głowie i zbudują gniazdo. I podobnie jest z myślami. Myśli wpadają Ci do głowy, wpadają jednym uchem, wypadają drugim. Czasami Ty sobie coś pomyślisz na temat tego, co ktoś powiedział i nie masz na to wpływu, bo to są myśli, nasz mózg pracuje cały czas, ale masz wpływ na to, czy ta myśl się zagnieździ w Twojej głowie i zacznie się rozwijać, ewaluować i Ty zaczniesz zastanawiać się nad tym, rozmyślać to, rozkładać na czynniki pierwsze, przejmować się tym, w tym przypadku opinią ludzi, czy to będzie coś, co po prostu wpadnie do Twojej głowy, przeprowadzisz sobie ten wewnętrzny dialog, ok, to nie jest coś, nad czym chcę się skupiać, na co chcę tracić energię, wypada to z mojej głowy, ok? Opinie innych ludzi mogą latać nad Tobą, opinie innych ludzi mogą wpadać do Twojej głowy, ale to Ty decydujesz, czy te opinie zostaną i zaczną wpływać na Twoje czyny, działania, na Twoje myśli takie o sobie. To jest proces, nie zrobisz tego jutro, nie zrobisz tego za tydzień, to jest ciągła nauka i ja życzę Ci, żebyś doszła do momentu, w którym poczujesz, że okej, jestem już w dobrym miejscu, jeżeli chodzi o to nie przejmowanie się opinią innych ludzi. Także To by było na tyle. Trzymam kciuki za Twój rozwój. Wróć do poprzednich moich odcinków. Zapraszam Cię również na mojego Instagrama i widzimy się w kolejnym odcinku.